Dzień dobry kochani, Paulita w kuchni wita. Słuchajcie, bardzo dziękuję Wam za te wszystkie komentarze, za poprzedni filmik. No tak nam się udało, że po prostu zgraliśmy się i udało mi się uczestniczyć w programie. Nie wiem, czy tam mnie wypatrzyliście, czy nie, bo większość wiem, że nawet mnie poznała bez mojego wstawiania jakiegoś tam postu, także fajnie, cieszę się. Słuchajcie, sezon na śliwki, mamy sezon na śliwki, także korzystamy jeszcze z ciasta, będziemy robić ciasto, bo niedziela to ciasto. I tu będzie ciasto śliwkowe. No i jeszcze tylko Wam przypomnę, mamy raty 0% na Thermomix TM7, także korzystajcie, dzwońcie, piszcie, będziemy wszystko załatwiać. No i teraz tak, nie wiem, czy ten przepis już był, czy nie, ale potrzebuję zrobić ciasto do niedzielnej kawki, więc stwierdziłam, że ciasto do tego śliwki i powstanie jogurtowy placek ze śliwkami. Także słuchajcie, zabieramy się do pracy. Śliwki na razie odstawię sobie na bok, bo to będzie jeden z ostatnich, poleciała. Jeden z ostatnich elementów naszego wypieku. Także zaczynamy od tego, że rozpoczynamy, rozgrzewamy piekarnik 170 stopni. No i trzeba będzie przygotować tortownicę. Ja sobie, wiecie, tą tortownicę przygotuję w tak zwanym międzyczasie. I to jest 30 na 40 i wysokość 6, także prostokątna. No i teraz lecimy. I z racji tego, że ja mam tu tak prawie podwójnie składników, więc ja będę dodawała trochę więcej standardowo, a Wam będę mówiła składniki normalne. No ale przez co też nie będzie mi się to odhaczało, ale no to trudno już. Dobra, do naczynia dajemy tak. Już Wam mówię, bo widzę, że tu nie mam łyżki, teraz mam fajnie, bo mam wszystko pod ręką, także super. Do naczynia dajemy 2 jajka w temperaturze pokojowej. No i teraz miód. O, z tym miodem to jest... O, dobra. Tu ma być 50 gramów miodu płynnego, czyli u mnie będzie podwójna, prawie podwójna porcja. Leję 50 na razie. 50, ja dam sobie 70, 80 ja sobie dam. Dobra. Miodzio taki płynący, fajny, bo nawet tu w przepisie jest, że ma być płynący. I teraz właśnie, winowajcą tego, że nie robię podwójnej porcji, jest jogurt naturalny. W przepisie jest 250 na porcję. Ale ja właśnie chciałam zrobić dwie, więc powinno być 500, a ja mam 400, dlatego tak muszę kombinować. Więc tak, w przepisie jest 250, ja tutaj standardowo sobie zwiększę, ale Wam mówię, jak tu jest w oryginalnym przepisie, a ja tu w głowie, tu do Was przemawiam, a tu sobie jogurt jeszcze przeliczam. Dobra.
Jest 367, no dobra, no niech tak będzie. Tak dodaję składników, tak jakby połowa tego była. Dobrze. Mamy to, teraz olej, 150 gramów oleju i powiem Wam tyle, że ja zostanę przy tej wadze, dlatego że wiem, że jak jest więcej oleju niż powinno być, znaczy nie, powiem tak, jeżeli robicie jedną porcję, to ja bym dała 100 gramów oleju, bo często, gęsto, tak mi się wydaje, że przy tych przepisach jest właśnie za dużo oleju, dlatego też wychodzi zakalec. Dlatego ja dając wszystkich składników półtorej porcji, dam jedną tylko porcję oleju, żeby nie było właśnie żeby nie było zakalca po prostu. Dobra, sok z cytryny. O, słuchajcie, nie mam soku z cytryny, ale dobra, to ja sobie zaraz dodam. Ja to sobie odhaczę, bo dalej będę dokładała inne składniki, więc wtedy wcisnę tą cytrynę. A w międzyczasie pomieszam sobie 15 sekund, obroty 3,5. Niech to się miesza, a ja szykuję cytrynę. Dobra, udało mi się, załatwiłam sobie cytrynę, teraz dajemy dalej. No i teraz tak, ściągam pokrywę. Tu są te mokre składniki, więc ja sobie docisnę, tam było 15 gramów cytryny, więc ja sobie dam no troszeczkę więcej. Mi się odważy oczywiście waga, ale to i tak po prostu sobie pododaję. Chociaż w sumie dam tylko 15, bo powiem Wam tak, moje śliwki są mega kwasiory jeszcze. No ale szkoda ich nie wykorzystać albo czekać, aż nie wiadomo jak długo będą dojrzewały, albo żeby nie spleśniały. Więc dobra, zostanę przy 15 gramach cytryny. Dobra, i teraz lecimy. Mąka pszenna. Mąka pszenna. Ło, ja mam tu tortową, ale dodam, tutaj będzie 300 i 450, nawet 500 dodam. Ile tu mam? Dobra, sypnęło się tyle, jest tyle, zostaje. Ale w przepisie jest 300. Cukier puder 100 gramów. Nie wiem, czy tu będę miała 100 gramów. Więc chcę Wam pokazać, że nie bójcie się zamieniać składniki. Bo naprawdę. No jest nawet 120, no i super, bo ja potrzebowałam więcej, także muszę zrobić cukier puder. Cukier waniliowy i tu uwaga, niestety mam taki zakupiony na szybko w sklepie, będziecie krzyczeć, ale no nie mogę się tu ogarnąć, jeszcze się do końca rozpakować, więc wszystko się dzieje na bieżąco, a do tego jeszcze wakacje trwają i te raty 0%, także cały czas jesteśmy w biegu. Dobra, mamy cukier puder, jedną łyżeczkę wykonaną w Thermomixie lub dwie łyżeczki takiego zakupionego. Proszek do pieczenia dodajemy jedną całą i pół, czyli ja standardowo muszę dodać więcej.
Dobrze. No i do tego jeszcze pół łyżeczki sody. I tak naprawdę jeszcze będą tylko śliwki i to wszystko będziemy mieć super ciasto. Czekajcie, bo jak sypnę tej sody, a ja nie bardzo lubię sodę w ciastach, bo ja to wyczuwam. Dobra. I teraz mamy to dalej. Znowu mieszamy 10 sekund, obroty 4. Proszę bardzo, tu mieszamy, tu sprzątamy i zaraz będziemy już wypiekać. Słuchajcie, teraz musimy to zgarnąć kopystką, bo faktycznie nie do końca się wymieszało. Ja tu troszeczkę to przemieszam, bo kolejny krok jest właśnie zgarnąć kopystką i oczywiście będziemy miksować dalej. No i teraz mnie jeszcze czeka przygotowanie tych śliwek. No chyba najdłużej to będzie trwało, ale dobra, tu się miesza 10 sekund, jeszcze raz na obrotach 4 i będziemy przekładać i zabawiać się teraz w rozdrabnianie tych śliwek. No i dobra, powalczyłam trochę z tymi śliwkami, mam nadzieję, że mi starczy, a jak nie, to zaraz sobie robię, bo chciałabym Wam już pokazać, rzucić do piekarnika i niech to się piecze, niech ten zapach się rozchodzi po całym domu. Wylewamy to ciasto na foremkę, no i będziemy układać sobie śliwki. Także słuchajcie, ja sobie tu to powykładam na spokojnie, bo już mam takiego stresa i pokażę Wam, jak wyłożyć śliwki i powiem Wam, ile piec. I teraz jak już mam przełożone to ciasto, słuchajcie, tutaj jest, żeby postawić miskę i odważyć te śliwki, ale ja już mam je odważone, bo tak naprawdę nałożę na ciasto tyle, ile mi się będzie podobało, żeby to ładnie wyglądało i nie wiem, ile wagowo jest. W każdym razie, jeśli się stosujecie do przepisu, to w przepisie jest między 440 450 gramów śliwek. I teraz kładziemy je tak, otworkiem do góry. O, już zaraz Wam pokażę, położę parę sztuk i będziemy tak zapiekać. Powiem Wam, że ciasto już wiem, że jest pyszne. Także tak to wygląda. Układamy całe, rzucamy do piekarnika, słuchajcie, 45 minut, 170 stopni. Jak już ono sobie się tam upiecze, zostawiamy je do studzenia, no i można posypać cukrem, pudrem, no i wtedy będziemy degustować. Także do zobaczenia, jak już się upiecze i ostygnie. No i dobra, kochani, ciasto gotowe tak naprawdę. Posypujemy je jeszcze cukrem, pudrem, kroimy i wcinamy. A pokażę Wam, jak wygląda. Bo naprawdę bardzo fajnie wygląda. Już. O, takie ciasto ze śliwkami, po prostu zwykłe ciasto ze śliwkami. Urosło mi pięknie, mam nadzieję, że w środku nie będzie zakalca, bo jeszcze nawet go nie przykryłam. W każdym razie posypię go troszeczkę cukrem pudrem. Zrobiłam tak, zrobiłam w Thermomixie właśnie cukier puder. No i tak naprawdę kroimy. Jestem naprawdę ciekawa, jak to wyszło. O. Kawałek spróbuję.
No. Jest dobrze, jest dobrze. Zapach jest cudowny, pachnie w całym domu. No i próba. Bo byłam ciekawa, jak te kwaśne śliwki, ale super. Super, nie jest za słodkie, a te kwaśne śliwki posypane cukrem pudrem jest rewelacja. Także słuchajcie, ja już mam kawusię gotową, ciasto gotowe. Także życzę Wam miłego dzionka. No i cóż, widzimy się w tygodniu. Pozdrawiam, buziaczki, pa pa!